Przepisy o dokumentach publicznych pojawiły się w polskim obiegu prawnym z inicjatywy m.in. banków. Chodziło o to, żeby przede wszystkim z obrotu wyeliminować tak zwane dokumenty kolekcjonerskie. Tu i ówdzie w internecie można było kupić kolekcjonerski dowód osobisty, kolekcjonerskie prawo jazdy. Zdarzali się nieuczciwi klienci, którzy próbowali przy okazji tego typu dokumentów założyć na przykład konto bankowe. Aby tego uniknąć, ustawodawca wprowadził przepisy dotyczące zakazu prowadzenia tego typu sprzedaży kolekcjonerskich dokumentów w Polsce, ale w związku z tym pojawiło się też szereg pytań, czy na przykład banki mogą dokonywać kopii dokumentów tożsamości. Ponieważ jest wiele nieprawdziwych interpretacji, chcemy wyjaśnić, że banki z mocy innych przepisów, między innymi prawa bankowego, tak zwanej ustawy o przeciwdziałaniu terroryzmowi, mogą, a wręcz powinny kopiować dokumenty tożsamości i robią to i przetwarzają w sposób bezpieczny, ponieważ z banków tego typu kopie tych dokumentów nigdy nie wyciekają. Natomiast przy tej okazji warto przypomnieć, że w innych miejscach jesteśmy wciąż w czasie wakacji, takich na przykład jak wypożyczalnie kajaków albo rowerów, powinniśmy być bardziej ostrożni i nie powinniśmy dawać w zastaw na przykład naszego dowodu osobistego albo pozwalać na kserowanie dowodu osobistego. Lepiej wpłacić kaucję, bo dzisiaj nasza tożsamość jest dla przestępców, którzy wiedzą, co z nią zrobić, dużo więcej warta niż czasami karta kredytowa czy karta płatnicza.